Witam Was w kolejnym stingu, krótkim meldunku z nadwody. Witam serdecznie, no mieliście okazję tutaj poobserwować, jak sobie radzę z łowieniem na dwie wędki. <laughs> Jejuś, kochany, tak cały dzień tak mam dzisiaj. Non stop, branie za braniem, branie za braniem i wszystko takie malutkie, jak to na federku, jak to na takich właśnie wędeczkach, które łowią malutkie rybki. Ale czasami się i zdarzy tutaj na tych federkach taki większy okaz, prawda? Czekamy na niego, zobaczymy, może się uda dzisiaj coś takiego fajnego złowić. Mam tutaj, odkąd przyjechałem, co chwilę branie za braniem, branie za braniem i tutaj spróbowałem w tym stingu właśnie tak to nagrać, żebyście widzieli, jak obsługuję praktycznie dwie wędki naraz. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Zapraszam na serial Na ryby z Markiem. W tym roku troszkę inny, troszkę inaczej publikowany, ale nadal trwający, nadal trwający i to się ta rzecz, ta sytuacja jeszcze bardzo długo, długo nie zmieni. Pozdrawiam Was gorąco. Hej!